Cześć wam wszystkim, z tej strony Naven, a to jest Let's Play End War! Dzisiaj kolejna misja, tym razem ta sama sceneria Kopenhaga, tylko by zagramy Europą.
Pułkowniku Maldini, czterdzieści minut temu siły U S A przeciążyły i wyłączyły sieć stacji przekaźnikowych w Kopenhadze, przeprowadziły atak z powietrza, zajęły europejski teren i rozpoczęły operacje bojowe wymierzone w nasze siły. Nasza pierwsza próba wyparcia ich z miasta nie powiodła się, ale teraz dysponujemy jednostkami, które przeprowadzą zdeterminowany kontratak. S W E E poświęci satelitę, aby ponownie wyłączyć stację w mieście. Pańskie siły zabezpieczą i odpalą sieć. Gdy uda się nam uzyskać dominację elektromagnetyczną, Amerykanie będą musieli się poddać lub uciec. Ich działanie było aktem niesprowokowanej agresji, pułkowniku. Żadnej litości dla najeźdźców. To wszystko.
No, cieszę się. Po raz ko- żadnej litości. Kochany rozkaz. Dobra, startujemy. No, no mamy tutaj... Ym, to z kim będziemy walczyć, jego rangę i tego typu informacje. Również y, y, będziemy informowani, czy, czy walczyliśmy z danym przeciwnikiem i jak to się skończyło. Dobra.
Pułkownik Maldini zalogował się. Strumień danych zabezpieczony.
Dobra, ty idziesz do Lima,
Operacja Polonius ma zielone światło. Powtarzam, Polonius ma zielone światło.
a ty do Beta.
Strzelcy enforcerów na ziemi. Oznaczenie jednostka jeden oraz dwa. Strzelcy sprawdzają się w walce z saperami i robotami bojowymi. Ten cały ciężki sprzęt, który noszą saperzy, sprawia, że łatwo ich trafić.
Heh, heh, no fajnie.
Kopenhaskie stacje przekaźnikowe są wyłączone. Musimy zabezpieczyć i ponownie uruchomić ponad połowę stacji, żeby zapewnić sobie dominację sygnałową.
Dobra, załatwi się.
Rapier, zgłaszam się. Wszystkie drużyny w pełnej sile bojowej. Rozkaz. Przerywamy starcie.
Tylko piechota może zabezpieczać stację. Jest wrażliwa na odkrytym terenie, więc trzeba stale zapewniać im osłonę.
Okej.
Nic nas nie powstrzyma.
Potwierdzam. Ruszamy. Zrobimy to.
Please be quiet. My head's on.
O, widzicie wroga.
Rapier, zgłaszam się.
Piechota walczy najefektywniej, gdy ma osłonę.
Jesteśmy u
Całkowite poświęcenie. Nic mniej nie wystarczy.
Transportowce gotowe do akcji.
Tu rapier. Zabezpieczyć stację. Potwierdzam.
Poproszę śmigłowce.
To nie są ćwiczenia! To nie jest symulacja! To się dzieje naprawdę!
Tu rapier.
No, ma, mamy animację, jak przebiega zajmowanie w, y, punktu.
Zaczynamy rozpoczynać.
Co?
Tak jak trzeba. Czują to! Dobrze wam idzie.
Zniszczyć te roboty.
Proszę sprawdzić punkt Bravo. Stacja została zabezpieczona. Dobra robota, pułkowniku.
Dobra, dobra.
Zabezpieczenie stacji podnosi siłę sygnału, co pozwala nam na szybsze ściąganie uzupełnień. Musimy zająć jeszcze jedną stację, aby osiągnąć nasz cel.
Mhm, dobra. Tylko nie wiem jeszcze, co ściągniemy, bo nie mam pomysłu, co może, co przeciwko nam rzucą U S, U S A-ńcy.
Rapier, zgłaszam się. Potwierdzam. Ruszamy.
Szabla, zgłaszam się. Zabezpieczam stację.
O, zabezpieczcie to i będzie fajnie.
Rapier, zgłaszam się. Mamy osłonę, czekamy na rozkazy.
Jawohl, zrozumiano.
Tak, Niemcy.
Szabla, zgłaszam się.
No przynajmniej dobry sprzęt robią.
We receive first lies, I mean orders.
Proszę sprawdzić punkt Lima. Zabezpieczono. Wspaniałe dowodzenie i kontrola.
Dobra, co?
Możemy wygrać, utrzymując te dwie stacje i czekając, aż sieć ponownie się włączy, albo możemy zadać ostateczny cios i zająć ostatnią stację. Pańska decyzja.
Zdecydujemy się za chwilę, dobrze. Dobrze?
Nie możemy pozwolić Amerykanom na zajęcie kolejnej stacji.
Tu Saona. Wszystkie maszyny sprawne.
Ametyst, zgłaszam się.
Tu Saona.
Ametyst.
Ej, co tam jest? Yy, X...
Proszę sprawdzić sektor centralny.
V?
Wrogowie przemieszczają się.
A, kurde.
Widzimy saperów J S F.
A, super, że to tam mały problem.
Tak jest, wyruszamy. Jawohl, rozwalić ich.
Ej, roboty...
Tak jest, wyruszamy.
Roboty bojowe to ja
Jawohl, zrozumiano. Jawohl, w drodze. Otwieramy ogień.
nie chcę mieć z nimi do czynienia.
Saona, zgłaszam się.
Ametyst, zgłaszam się.
No, czemu nie?
Obrażenia. Ametyst, zgłaszam się. Centrala, potwierdzam. Tak jest.
Wycofać się.
W drodze.
Szabla, zgłaszam się. Oddział w pełnym składzie.
Celować!
Ametyst, zgłaszam się. Czekamy na rozkazy. Tu Ametyst. Jawohl, zrozumiano.
No, znaleźć te czołgi.
Sektor centralny. Zauważono wroga. Widzimy roboty bojowe P D sześć Rottweiler.
Wrogowie w zasięgu. Otwieramy ogień.
Jawohl, zrozumiano.
Śmigłowce Gepard to idealni zabójcy czołgów.
A! Nie, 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 nie. Dopóki tam są saperzy, to musicie sobie radzić sami.
Centrala, potwierdzam.
Saona, zgłaszam się. Wszystkie maszyny sprawne.
Czekamy na rozkazy.
No. Spadajcie, śmigłowce amerykańskie.
Saona, zgłaszam.
Amerykanów.
Szabla, zgłaszam się.
O! Cholera.
Jawohl, rozwalić ich.
I już po tobie!
Proszę sprawdzić jednostkę trzy. Kiepsko to wygląda.
Tu Ametyst. Jawohl, w drodze. Centrala, potwierdzam.
O.
Próbujemy nie trafić naszych.
Zniszczcie to.
Tak jest, wyruszamy.
Albo nie. Odwrót! Odwrót!
Jawohl, Centrala. Wycofać się.
Sektor zachodni. Wróg wyeliminowany. Proszę sprawdzić jednostkę trzy. Tracą efektywność.
Tu Ametyst. Moja jednostka zaczyna się załamywać.
Rozkaz centrala, potwierdzam. Szabla.
Unieruchomione jednostki nie mogą walczyć ani się poruszać. Ekipa ewakuacyjna jest już w drodze.
Pozabijać!
Dobrze, wycofajcie się tutaj.
Wyruszamy. Tak jest.
Proszę sprawdzić jednostkę cztery. Otrzymali solidny lawier.
Ej!
Saona, zgłaszam się. Centrala, oczywiście.
Ewakuacja, ewakuacja!
Tak jest, przemieszczamy się.
Strzelać!
Zajęliśmy pozycję.
Przeciwnicy się przemieszczają. Widzimy oddział saperski J S F.
Nasz człowiek dostał! Nie przestawajcie strzelać!
Nie poddawać się!
Saona, zgłaszam się. Jesteśmy na pozycji.
Jasne, przetrzebić ich.
O, już prawie, ludzie, już prawie.
Centrala, zrobimy to według regulaminu.
Wzięli nas na cel!
Straciliśmy dwie drużyny. Wrogowie to znają.
Tak, za chwilę się poddadzą.
Sektor zachodni. Wrogowie przemieszczają się.
Tak!
Widzimy kombi M sto osiemnaście.
Tak, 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 dobrze.
Misja zakończona powodzeniem. Kopenhaska sieć ponownie działa. Uzyskaliśmy pełną dominację sygnałową.
Uh.
Dokładnie o tym samym myślę, pani kapitan. Tego musimy się dowiedzieć.
Ale generale, skoro sieć działa, możemy dać namiary bombowcom.
Mówi dowództwo. Wstrzymać wszystkie działania bojowe. Amerykanie zaakceptowali moją ofertę. Wypuszczą ministra Pulena w zamian za zapewnienie bezpieczeństwa transportu ich oddziałom w odwrocie na ich statki na Morzu Północnym.
O, nie fajnie. No dobra, no poświęci. Nie będziemy mu poświęcać naszego ministra. Chcę? No trudno. <laughs> Fajne. Co tam?
Dym ciągle unosi się nad Kopenhagą, a U S A i Europa zatrzymały się o krok od otwartego wypowiedzenia wojny.
Prezydent Becerra wciąż twierdzi, że dysponuje dowodami na istnienie spisku mającego na celu zniszczenie Freedom cztery, ale prezydent Perón nazywa te zarzuty niedorzecznymi. Obaj przywódcy zgodzili się spotkać na nadzwyczajnym szczycie, który odbędzie się w przyszłym tygodniu w Londynie.
Data startu Freedom cztery została zmieniona. Prom ma wyruszyć jutro nad ranem.
Dobra, to będzie krótki odcinek. Czyli teraz będzie podbój ze strony Rosjan. Chyba jeszcze będzie jedna misja. Dwie... Chyba czekają nas jeszcze trzy misje do preludium, a potem się zacznie zabawa. Także żegnam!